Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Rodak, a to jest Rocket League razem z Wilkiem.
Witam, witam wszystkich. Bardzo mi miło, że mogę gościć w tak zacnym odcinku.
Tak. Tak. Zacny odcinek u zacnej osoby z jeszcze zacniejszym gościem. Więc tak, ludzie, gramy sobie właśnie, tak, gramy sobie w Rocket League'a.
Ale słodzisz.
Ostatnio sobie zakupiłem tę iście maniacko wychwytywaną przez no, ostatnie tygodnie grę, która osiągnęła najwyższą ilość łącznej liczby graczy online na Steamie. Jeżeli wiecie w ogóle, o co mi chodzi. Ja tu gadam, 3:40 jest, ja nie ogarniam w ogóle, co mówię.
Ale serio, tak? Według jakich rankingów?
No tak.
Gdzie to znalazłeś? Na pewno? Może, może.
No jakoś tam w grze, w dniu premiery jakoś tak było, a więc dobrze.
A,
Dla tych, którzy nie wiedzą, Rocket League. Czym jest Rocket League, Rodak? Ja już wytłumaczam. Rocket League jest to taka FIFA, tylko dla samochodzików na piloty. Jak dostawaliście w dzieciństwie takie samochodziki na pilota i myśleliście, że zostaniecie normalnie drugim Kubicą, no to teraz możecie, i się rozwala oczywiście po 2 dniach, jak to takie same autka miały w zwyczaju, no to teraz macie takie dobrą okazję, żeby się wyszaleć za młodzieńcze lata i nie dość, że możecie sobie pojeździć takim fajnym autkiem, to jeszcze możecie sobie pokopać piłeczką i dołączyć do prawie, no tam 20 tysięcy graczy, którzy zawsze grają i sobie normalnie pokopać piłeczkę i rozegrać jakieś fajne mecze, typu i udawać, że jest się jakimś Casillasem, Messim, Neymarem czy innym Hołowczycem.
radę dają.
Tak. Ale kim jest Wilku? Kim jest mój gość?
Ja jestem człowiekiem, który spędza swój czas próbując coś robić związanego z rzeczami takimi jak programowanie, jak zabawa w nagrywanie na YouTubie.
Wilku, może się przedstaw.
Spędzam tutaj swoje wieczory i poranki od już 3 lat ponad. I wychodzi to z różnym skutkiem. Są serie lepsze, są serie gorsze, są odcinki ciekawsze i mniej ciekawe. To co prawda takich ciekawych definicji jak ty no nie potrafię wymyślać, ale czasem też mi coś tam wyjdzie. I dzisiaj mam nadzieję, że wyjdzie mi akurat ten mecz w Rocket League. I kolejny, nie wiem ile tutaj masz zamiar ze mną grać.
Tak,
Dzisiaj tutaj PatRodak dyktuje warunki.
ja mam nieograniczoną ilość miejsca na dysku.
<laughs> Ja niekoniecznie.
<laughs> Dobra, to teraz dosyć tego przekomarzania się i słodzenia, to teraz trzeba wziąć, zawrzeć zwieracze i jakoś wygrać ten mecz.
Sprawy w swoje ręce trzeba wziąć.
A przynajmniej spróbować.
Damy radę. Chociaż póki co to takie kluchy z kapustą, nie? To trochę nudny ten mecz, no nic tu się nie dzieje za bardzo.
No, no tak troszkę.
PatRodak widzę, że wyższy score. O Jezusie.
No nie, no prawie by była to okienko by było.
Ja to spróbuję. O nie. Ja spróbuję, ale mi nie wyjdzie. Chociaż wyszło. Ej Jezu! O, to jest współpraca, to jest współpraca. To jest właśnie to, na co czekałem.
O, to jest 1-0, proszę bardzo.
Asysta, bramka.
Prawda, PatRodak ma dużo mniej godzin rozegranych w tej grze, ale daje radę chłopak.
No to, oj tam cicho. 6 godzin kontra 6 godzin. Chwila, ja to sobie w ogóle ciebie podgłośnię. Bo zapomniałem, że ty jesteś na osobnym niż ja.
No, podgłośnij sobie.
Dobra.
Chłopie, prawie się stracili bramkę przez te twoje podgłośnienie, ale dobra, nic się nie stało, nic się nie stało, wszystko pod kontrolą.
Nie, spokojnie. Właśnie dlatego zainwestowałem w dwa monitory, żeby ograniczyć te takie wychodzenie do minimum. Dobra, czekam na dośrodkowanie.
No to się chyba nie doczekasz dzisiaj.
No to się chyba nie doczekam.
Bo ktoś tu coś spieprzył, nie?
No, ciekawe kto.
Oj tam, nikt, nieważne. Nikt nie widział.
Tak.
Oj, sorry, sorry, to już było widać. O czym dzisiaj pogadamy? Bo już ciekawą definicję tej gry, że to jest, są piłko samochodziki, to już słyszałem, bardzo mi się podobała, bardzo mi się podobała, szczególnie ten motyw z tym, że jak kogoś nie kochali, w ogóle jak ktoś nie miał samochodzików za dzieciaka, to teraz może się wyszaleć w tej grze.
Tak. A!
To mi się bardzo podobało, to właśnie dlatego ja to kupiłem tak naprawdę, wiecie.
Tak, to było piękne. Tak. Improwizacja u mnie to jest to, co wychodzi najlepiej.
<laughs> No, przyznaję, że tak. To fajnie wyszło. Ja się tak zastanawiam, bo to może nie gadajmy o grze, bo już prowadziłem 2-0, wiecie, to już bez mecz pograny, nie ma w ogóle nie ma w ogóle wątpliwości, nie?
Ty, nic nie mów. Ostatnio wygrywaliśmy 2-0, przegraliśmy 4-2.
Ale... <laughs> Oj, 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 ten scenariusz...
No i patrz.
Kurde, chwila. Już ja wstanę z łóżka, może ja w ogóle tutaj ubiorę kapcioszki, może coś innego, inną pozycję przybiorę, bo to faktycznie to zaczyna tak wyglądać. A ja mam takie pytanie, bo tak patrzę, mam na drugim monitorze twojego, znaczy mam TeamSpeaka na drugim monitorze i opis twój na TeamSpeaku i opis twoich rang, jakie tu masz, i tu jest napisane, właśnie, ja się nie wiem, czy są twoje rangi, co to ma oznaczać, ale tak, komisarz, wariat, dominacja.
No.
I co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć?
A to jest ten. O, znowu gola strzelił.
<laughs> Opis czego?
To jest wariat, no to bo ja jestem taki trochę wariat, no. I tego.
<laughs>
Dominacja, no to ja wszystkich zdominuję. No patrz, no co my teraz robimy? No dominujemy po prostu na tym boisku.
No tak, tak.
I jaką ja tam mam jeszcze rangę? Jest tam komisarz.
Komisarz.
No to ja jestem komisarz Gordon naszego Gotham. <laughs>
Ohohoho. Będziesz kablował.
Tak. Jep.
Nie no, wiesz, bardziej by mi to pasowało do strony redtube.com, nie? To szczególnie to wariat dominacja. I tak <laughs> myślałem, że kurde, no.
<laughs>
Nie wiem, czy to jest TeamSpeak dla graczy jakiś, czy co.
O, zwłaszcza nazwa kanału też taka bardzo.
Tylko ten komisarz, chociaż słyszałem, że niektóre dziewczyny lubią kajdanki i te sprawy, więc może.
<laughs> 55 on, 50 Shades of Grey, takie tam.
<laughs> Tak, 50 twarzy PatRodaka.
Oczywiście.
Twarz pierwsza. Jestem wszędzie i nigdzie.
Powiem wam, że idzie nam bardzo dobrze. Jak na godzinę, o której gramy, no bo to nie ma co tu wielce gadać, ale jest 3:46.
No.
Laker, tak.
Widzisz, ty nagrywałeś, przegrywaliśmy wszystkie mecze. Ja zaczynam nagrywać, wygrywamy.
Jak wszystkie mecze przegrywaliśmy. Kto nie widział poprzedniego odcinka, zapraszam do mnie.
Tak.
To tam wygraliśmy. O, jeden mecz, drugi przegraliśmy, tak minimalnie, ale przegraliśmy. No teraz idzie fajnie, naprawdę.
No.
I teraz idzie tak dobrze, że nie myślałem, że tak dobrze pójdzie. Z kim my w ogóle gramy?
<laughs>
Z prosami, ej.
Jakimś Gryffindorem, no.
Griffin, <laughs> tak. I tak, kurde, ej, musimy częściej grać, powiem ci. To nie wychodzi tak źle wcale.
Tak. Zdecydowanie. Normalnie jesteśmy jak Virtusi.
Ej, ale a propos tego właśnie, że masz komisarz, wariant dominacja, to wiesz, twój TeamSpeak, twój kanał, tak, brawo, 5 punktów tylko dostałem, szajse.
O, poddali się! Hurra!
Twój TeamSpeak, twój podkanał nazywa się Dark Room Rodaka. I to też brzmi tak złowieszczo, trochę tak trochę tajemniczo.
Tak.
To co, jeszcze jeden meczyk?
No,
Czy jak przewidujesz w swoim odcinku?
tak, przewiduję jeszcze jeden meczyk, tylko że tak teraz OBS mi się trochę zlagował i nie wiem, czy on nagrywa, czy przestał.
<laughs> Weźmiesz co ode mnie.
No, najwyżej.
Najwyżej, no nieważne, to będziecie widzieli tylko z mojej perspektywy.
Tak jest. No, ale ten mecz wyszedł jakoś tak dobrze.
Wiesz, tak nagrywasz z człowiekiem z kanału, który powinien się nazywać Problemy Techniczne, więc, a nie Wilku Games, więc...
<laughs> Problemy techniczne Wilka. Ostatnio raz u Wilka to gościłem na chyba twierdzy. Na turnieju z twierdzy Krzyżowiec.
A to jeszcze nie były problemy techniczne Wilka, tylko... O, co za niki.
O.
<laughs>
Jezus Maria.
Tylko Wilka i Sztyksa na Delta Games.
Kan.
Teraz rozdzieliliśmy kanały, żeby było jeszcze więcej problemów technicznych na YouTubie.
Tak, jeszcze to było...
Jedziesz, jedziesz, dopalacze.
Tak jest. Kiedyś było, bo ja wam powiem, że kiedyś był taki zacny kanał jak DeltaGamesChannel. Nie, najpierw był Sztyx Games.
Sztyx Games, nigdy takiego kanału nie było, ale okej, nie?
Cicho, on był.
Kurwa!
On był od zawsze.
Ci co ja tu... O, ja pier... Tak, no.
Najpierw był Sztyx Games, potem doszedł Wilku do Sztyxa i tak sobie pomyśleli, Szymon, czyli Sztyx, może tak coś nagramy wspólnie. I tak sobie nagrali Lego. I sobie pomyśleli, że stworzą kondominium takie YouTube'owe.
Tak.
No. I stworzyli kanał o wdzięcznej nazwie Wilku and Sztyx. Ale że tak sobie pomyśleli, że przecież to taka trochę brzydka nazwa, to zaprosili jeszcze trzecią osobę, żeby było tak, wiecie, Illuminati i takie tam inne. I tak powstał Jarekles. No, i tak powstał też...
Takie trochę loże, nie?
Tak, i tak też powstał DeltaGamesChannel, który tam przez 2 lata funkcjonował na YouTubie, czy półtora?
Masońskie.
Nie wiem, jak to teraz liczyć.
No... 3 lata ponad, panie. To 2000...
No.
No, ponad 3 lata były.
No tak, no prawie, prawie, prawie idealnie opowiedziałeś naszą historię.
Tak.
Prawie robi wielką różnicę, jak to mawiają.
A w ostatnich czasach DeltaGamesChannel tak, no straci na popularności, nie ma co się oszukiwać. No, zostali tylko najwytrwalsi, w tym ja. <laughs> I kilku innych. No i tam ile minęło miesięcy? Półtora miesiąca minęło, od kiedy DeltaGamesChannel oficjalnie zakończył działalność. Kanał przejął Wilku. Sztyks się odłączył jako normalnie, jak Ukraina od ZSRR.
Tak.
Albo jak Krym od Ukrainy, to jeszcze lepsze porównanie. No i założył swój własny kanał. Wilku przejął DGC, bo Jarekles powiedział, że to on jednak nie chce nagrywać, bo nie dostał no i dlaczego to nie weszło? Bo nie dostawał hajsu z YouTube'a.
Za szybko jechałeś.
No chyba tak.
<laughs> No, to jest akurat prawda, że Jarek Les nie dostał nigdy hajsu z YouTube'a.
To.
Wiecie, tak to bywa, nie?
<laughs>
Tak to bywa. Nie wchodźcie nigdy w takie spółki, bo to różnie, nie? Może być.
DeltaGamesChannel spółka z o.o.
Nie ma go w umowie, to co? No to oszukajmy go.
Tak jest.
Ej, ładny ten mecz. Bardzo mi się podoba.
Hat-trick. Mi też się bardzo podoba.
Hat-trick, bardzo szybki. Bardzo, bardzo dobry mecz, żebyś takie fajne historie opowiadał. To mi się podoba, to mi się podoba. No, tak nieładnie powiem, kontynuuj, bo bardzo mi się podobało to, co opowiadałeś.
<laughs> No i historia się zapętla.
I koniec.
Sztyks tam ma swój własny kanał, Wilku ma swój własny kanał znowu. No i jakoś tam sobie żyje. Teraz próbuje egzystować na tej zabetonowanej przez wielkich youtuberów i komercyjne szmaty te YouTube.
I... <laughs> Okej. Tak, historia się zapętla, niedługo wrócimy do czasów Wilku and Sztyks.
Tak. <laughs>
Nie no wiecie, my jesteśmy jak Rock and Royal, to jest taki z drugi duet na polskim YouTubie. Ja tak serio, to takich duetów jest mało. Ja jakbym tak miał sobie pomyśleć, to tylko mi się kojarzą Cytrus i Światek, oni tam Ora i Porę na traktorę razem robili i to chyba...
Tak. Pokaty i tego. Bremu i ognisty.
No tam... No tam Tivolt, jakiś Hanta, ale to tam nikt ich nie zna. Znaczy Tivolta znają, a Hanta to tam taki... No, Hanta po prostu. Ładnie, ładnie, brawo.
Hanta to Hanta.
No coś tam 1000 wyświetleń pewnie ma, no.
Hunta ci widzi. Hunta ci zawsze widzi.
Nie, żartuję, nie znam. Ej, no drudzy uciekli, no.
O, drudzy się poddali.
Co za typy.
Patrz, ale wy zajebiści jesteście.
Do najlepsi. I co, decyzja?
No teraz jak się okaże, że to się nie nagrywa, to się wścieknę.
<laughs> Musi się nagrywać. To co, to tyle na ten odcinek? Czy jeszcze coś chcemy zagrać?
No może...
Ja bym kończył. Dwa mecze wygraliśmy, nie psujmy tego obrazu.
No, lepiej nie. Więc dzięki wam, drodzy widzowie, za oglądanie. Razem ze mną był Wilku.
<laughs> Również bardzo dziękuję. Fajnie się z tobą grało i mam nadzieję, że wam się dobrze oglądało.
Jeżeli jesteście... Tak, jeżeli jesteście ciekawi, co nowego u Wilka, to zasubskrybujcie jego kanał, bo pojawiają się tam ciekawe materiały z... Teraz będzie City Skylines,
Prawda, prawda. Już jest.
No, już jest. I z Roller Coaster Tycoon, więc też to mniej ciekawe, ale też szczegół.
To mniej ciekawe, ale też zachęcam <laughs> do sprawdzania.
Tak, ale bardzo ciekawe są live'y, na których zawsze można mnie spotkać, zawsze można spotkać Wilka, no Wilka na Wilka streamach można spotkać, ale niespodzianka.
<laughs> No tak.
No, a więc dzięki, tak, zasubskrybujcie tego gościa, bo jest prawilny.
Czasem bywam.
I dzięki za oglądanie.
Również zachęcam do spojrzenia na kanał Patrodaka, do osób, które oglądają u mnie.
No, nie ma tak reklamowanie mnie na swoim własnym kanale, haha.
Haha, tak.
<laughs> Tak, tak.
<laughs>
A więc dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i dobranoc, i dobrej nocy.
Dobranoc.